Should I stay or should I go?
Wzywa.
Najlepsze oferty partnerów programu i mnóstwo atrakcyjnych prezentów znajdziesz w nowym katalogu BP Partner Club. Samochodowa mapa Polski w każdym katalogu. BP Partner Club. Wiemy, jak Cię zaskoczyć.
Magda Barszczewska cierpi na zwężenie górnych dróg oddechowych. Czy w przyszłości będzie mogła cieszyć się życiem tak jak jej zdrowi rówieśnicy? Fundacja TVN pomaga chorym dzieciom. Tym razem jej konto zasilą pieniądze z licytacji darów przekazanych przez Urszulę Dudziak. Nie bądź obojętny, przyłącz się do naszej akcji. Zielone drzwi w niedzielę o 16:00 w TVN.
Po prostu się boję, bo zadanie jest trudne.
W poprzednim odcinku dla siostry przepłynęła morze.
Co czujesz teraz?
Strach, no co mogę czuć?
Dla żony zszedł z drapacza chmur. A w najbliższym odcinku.
Twój chłopak Paweł jest wspaniałym chłopakiem.
Jest wspaniałym chłopakiem.
Chciałabyś, żeby siedział tutaj obok ciebie?
Tak.
Skąd ci się wzięło takie marzenie?
Czy to marzenie się spełni? Dla ciebie wszystko. W niedzielę o 20:30 w TVN.
Jeżeli masz tylko chwilę, żeby odświeżyć swój oddech, sięgnij po nowe dyskretne listki Winterfresh. Rozpuszczają się błyskawicznie i zostawiają uczucie mroźnej, krystalicznej świeżości. Nowość Winterfresh Thin Ice. Mroźna świeżość oddechu, dyskretnie i szybko.
Potrzebujesz gotówki? Nie dzwoń do znajomych. Zadzwoń do banku 0801 604 604. Bez poręczycieli. W czasie jednej rozmowy telefonicznej. GE Capital Bank. Pieniądze prosto i szybko.
Matka Ziemia.
Swobodny lot.
Zakazany owoc.
Ostra jazda.
Dziecięca wyobraźnia.
Harmonia natury.
Kwestia czasu.
Cyfra Plus.
Dwa słowa, wiele znaczeń. Emocje zakodowane w twojej naturze, oddane w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Aktywacja już od 29 zł i abonament już od 29 zł miesięcznie. Cyfra Plus. Kompozycja doskonała.
Tarot to magiczne karty. One zawsze pokażą nam prawdę, pokażą nam nasze całe życie, nasze wady i nasze zalety. Doradzą, pomogą. Nie zapominajmy o nich. Przez całą dobę jesteśmy do Państwa dyspozycji. Mogą Państwo do nas zadzwonić, jak również przysłać SMS. Zachęcam do zajrzenia na telestrony TVN. Postaramy się rozwiązać Państwa problemy. Joanna Stawińska.
Sekret pięknych włosów odkryty przez Cosmopolitan. Szampon, który daje ci włosy nawilżone, lśniące i miękkie w dotyku. Czy już wiesz, jaki to szampon? Head and Shoulders dostępny w 7 wariantach. Nie uwierzysz, że to szampon przeciwłupieżowy.
W każdy czwartek w programie Co za noc piękne dziewczyny walczą o zwycięstwo w konkursie kosmetycznym i wyjazd do Londynu. Odpowiedz, kto ocenia wykonany przez dziewczyny makijaż. A. Wizażysta. B. Mistrz barmanów. C. Zaproszona gwiazda. Wyślij SMS o treści A, B lub C pod numer 7222. Do wygrania idealny zestaw na sobotni wieczór w klubie. Torba pełna kosmetyków Rimmel.
Odbiór programu w kolorze zapewnia producent kosmetyków Rimmel.